No to tak, ostatnio nieco wyprałam się z pomysłów, nie wiedziałam zupełnie, o czym zrobić kolejny film. Jakoś tak zgadałam się jednak z Jaśminą na ten temat. A, będzie grubo. Jaśmina zaproponowała Q and A, więc powiedziałam jej, że jeszcze nie dostaję tylu pytań, a ona na to, że to nie powinien być dla mnie problem. Mówisz, że mamy czytać widzom w umysłach?
Co?
Nie no, tak naprawdę to znalazłyśmy w internecie na stronie o nazwie dla nastolatek jakieś pytania, wybrałyśmy te najlepsze ze wszystkich pięćdziesięciu, no i teraz ci je zadam, a, a przy okazji sama na nie odpowiem. A Jaśmina nie raczyła się zjawić. Ty nie wiesz, że Jaśmina na razie nie chce wychodzić przed publiczność? A miałam taką nadzieję. Co ty, głupia?
Nadzieja matką głupich, jak to mówią.
Czy jest coś, czego się boisz? Szczerze, boję się, że pewnego dnia mój luby się zakocha w innej i mnie zostawi. Wiesz, jesteśmy ze sobą od siedmiu lat i nic nie wskazuje na to, że ma się zmienić. Ale ja go kocham.
Stupid sexual people.
A co z tobą? Boję się Jaśminy. A czy jest ktoś, kto się jej nie boi? Jasmin, jeśli to oglądasz, to wiedz, że cię kochamy. Tylko ty i twój charakter sprawiacie, że jesteś nieprzewidywalna. Z tobą wiadomo tyle, że z tobą nigdy nic nie wiadomo. Czego nie zrobiłabyś za żadne skarby? Za nic nie wyszłabym z Jaśminą w nocy, nie mówiąc wcześniej nikomu, że idę i gdzie idę. Dobra, a tak serio? Nigdy bym nikogo nie dręczyła. Ja wiem, co to bullying i doskonale wiem, jak to niszczy umysł, więc nikomu tego nie życzę. A ja nigdy przenigdy bym nie zabiła kogoś własnymi rękami. O, to nie tak jak... Janorix, cholera, przestań z tą Jaśminą!
E.
No dobra, co z tego, że Jaśmina jest okropna i nas nie lubi? Cichaj, siło nieczysta. Kiedy dowiedziałaś się, że święty Mikołaj nie istnieje? To on nie istnieje? Dobra, tego się nie spodziewałam. Nie no, serio, jeśli chodzi o ostatni grudzień, to ja go widziałam. Miała taką fajną papieżową czapeczkę. Aha, jeśli o mnie chodzi, to ja chyba nigdy tak do końca w niego nie wierzyłam. Jak byłam w podstawówce w klasach jeden trzy, tata coś wspomniał mi i bratu, że Mikołaj nie istnieje, ale to nie było dla mnie zaskoczenie. Dla ciebie on może nie istnieć, ale ja w niego wierzę i nic tego nie zmieni.
Co byś zrobiła, gdybyś wiedziała, że został ci jeden dzień życia? Spędziłabym go z tobą, Jasmin i moim lubym, robiąc rzeczy przyjemne i nie bojąc się spontaniczności. Wow, super, ja pewnie spędziłabym go tak, jak zwykle spędzam dzień. Zajęłabym się swoim hobby, wyszłabym na spacer, pogadałabym z tobą i Jaśminą, a potem poszłabym spać. No miło, ale naprawdę nie chciałabyś odejść z hukiem, jak czarownica? Przypominam ci, że ja nie jestem genetycznie czarownicą. No ja wiem, ale tak lubisz magię i czary, że gdybyś tylko mogła, to byłabyś czarownicą. Cichaj. Jaka jest twoja ulubiona strona internetowa? Janorikle, naprawdę nie spodziewałam się tego po tobie. No wiesz, czasem siadam sobie z moim nekrosiem, odpalamy P H B i oglądamy jakiś film. Takie wieczory są najlepsze.
Stupid sexual people.
No co się tak patrzysz? Ja też mam prawo do swoich zboczeń. Nie tylko ty czy Jaśmina. A czy Jaśmina ma jakieś zboczenia? Ona jest przeciwko dewiacjom seksualnym. Jaśmina jest przecież wróżko seksualna. Dobra, przejdźmy do mnie. Ja tam nie mam ulubionej strony. Jak już to YouTube. Na YouTube też są dziwacy. No, na przykład ja. Jakiego ubrania byś nie założyła? Spodni. O, fajnie się zapowiada. Ja też nie założyłabym podobnej rzeczy, bo chodzi mi o dżinsy. Zwłaszcza podarte. Na moc bargoasowską, tak! Dżinsy to najgorsze spodnie ze wszystkich! Nie rozumiem ludzi, którzy uważają je za coś wspaniałego, a jeszcze te podarte to jest jakaś masakra. No, dżinsy są niewygodne, mają dziwną teksturę, ale ten ich kolor niebieski nie jest zbyt ładny. Kiedy zostanę prezydentką, to uchwalę ustawę, żeby dżinsy zostały zakazane.
Co?
Co zwykle jesz na śniadanie? Chęć do życia Jaśminy. Yy... To dlatego ciągle chodzi naburmuszona i nienawidzi wszystkiego i wszystkich. To wiele wyjaśnia. Ja jem grzanki lub płatki na mleku. Chyba że akurat mi się chce postać przy kuchence, to sobie jajecznicę robię. A ty już się namyśliłaś o, nad poważną odpowiedzią? Ja na śniadanie jem tosty francuskie z parmezanem, popijam prawdziwą włoską kawą sprowadzaną z Włoch, do tego autentycznie chiński ryż, jakieś sto gram tego ryżu zjadam.
A jeszcze niedawno na odcinku mówiłaś, że w ryżu jest arsen. No ale nie ma go aż tak dużo, aby po tej porcji mnie zabił. Kontynuując, kilka owoców, czyli mango, banan, pomidorek, awokado. Ale wiesz, że co najmniej do awokado potrzeba tyle wody, że aż strach? To nie ekologiczne. Sama hoduję te owoce. Naprawdę? Moje awokado nie potrzebuje tyle wody. Coś nie bardzo ci wierzę. Dobra, to skończmy to pytanie, bo ty się ze mnie śmiejesz. To nie do pomyślenia. Wierzę w U F O? No jasne, sama spotkałam kilkoro kosmitów w życiu. W dodatku byłam na Księżycu i tam było ich multum, więc po co miałabym nie wierzyć? Aha, ja też wierzę. Może nie miałam takich przygód jak ty, ale według mnie kosmos jest za duży, aby nikogo oprócz nas tam nie było. Mogę powiedzieć o Damianie z twojej niepublikowanej książki? To był Daniel, ale możesz. No to Daniel był kosmitą. Tak naprawdę miał inne imię, ale dla ludzi jest ono trudne do wypowiedzenia, więc kazał nazywać się Daniel. No i wyglądał jak kosmita. Ten chłopiec pokazuje, że ty jednak wierzysz w takie rzeczy. Ale foliarzem nie jestem. Ja też nie, ale wierzyć wolno. My nie, nie próbujemy przecież nikogo na siłę przekonać do naszych racji. Chciałabyś znać swoją przyszłość? Mogę ją poznać w każdej chwili dzięki Jaśminie. A z jakiegoś powodu nie prosisz jej o wróżby. Bo lubię niespodzianki, a życie potrafi je najlepiej zrobić. No, jeśli o mnie chodzi, to mam mieszane uczucia. Z jednej strony chciałabym, aby ktoś mnie uprzedził przed złymi wydarzeniami, z drugiej, tak jak ty, lubię niespodzianki. Haha, dla Jaśminy to nawet lepiej, nie męczymy jej zbytnio o wróżby. Wygrałaś coś kiedyś? Wygrałam życie. Eee... Nie dość, że mam ciebie i Jasmin, to mam jeszcze mojego Nekrosia. Tu chodziło bardziej o konkursy. Życie to jeden wielki wyścig szczurów. No cóż, ja kiedyś wygrałam jakieś dwa konkursy przyrodnicze, konkurs ortograficzny, w liceum dostałam wyróżnienie za komiks o elektrośmieciach. Ale się chwalisz! Cichaj, siło nieczysta. To wszystko, co chciałam zrobić z tym odcinkiem. Chciałyśmy tylko powiedzieć, że Jaśmina zastanawia się, czy nie wziąć udziału w którymś z odcinku. Tak, ale mówiła, że jak już to będzie brać udział w dwuosobowym odcinku, bo inaczej będzie tłok. I coś wspominała, że ona chciałaby coś zmontować. Prawdopodobnie będzie montować ten odcinek, ale na razie koniec. Tak, widzimy się w następnym See you again!
See you again!